Chcę być zdrowa, chcę oddawać się swoim pasjom i przede wszystkim chciałabym być przykładem dla swoich uczniów.
Ja jedzenie traktuję no jako takie coś fajnego, taką najlepszą przyjemność świata w ogóle. No to jest po prostu dramat, jak muszę sobie odmówić te fast foody i te kebaby. <laughs> To jest straszne.
Pokusy i motywacje to dwa trzony, które będą filarami w dzisiejszym odcinku cyklu Pytanie na śniadanie Metamorfozy. Aleksandra Kostka, czas, aby przedstawić Państwu ekspertów, ponieważ właśnie z ekspertami będziemy szlifować i drążyć temat odchudzania i to zdrowego odchudzania. A jest z nami pani Magdalena Dziewierska, dietetyk. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Oraz Katarzyna Wójcik, psycholog, psychoterapeuta.
Dzień dobry.
Dzień dobry. No mówimy właśnie o pokusach, mówimy o tym, że Justyna kocha fast foody, ale nie tylko Justyna ma problem, Sara również ma różne zachcianki. Zajrzyjmy do obu dziewczyn.
Justyna z Warszawy ma dużo energii do ćwiczeń, ale trudniej jest jej wytrwać w diecie, bo uwielbia niezdrowe jedzenie.
Jak mam ochotę na fast foody, to to nie ma tak, że ja sobie zastąpię to czymś. To się nie da tak, że sobie zastąpisz fast fooda, no to jest nierealne. No ale na razie jakoś powoli się udaje. Czasem muszę zrobić cheat day. <laughs>
Tak zwane cheat days to dni, w których Justyna zapomina o diecie. Jej mentorka nie traci jednak nadziei, że przekona ją do zdrowszych przekąsek.
Każdy z nas ma chwilę słabości i ma do tego prawo i warto wtedy wiedzieć, po co sięgnąć. Możemy sięgnąć na przykład po odżywczy koktajl. Może on mieć nutę pikantną, jeżeli mamy akurat ochotę na coś pikantnego. Zaspokoi tą ochotę smakową, a będzie zdrowy.
Sary z Siemianowic Śląskich nie ciągnie do fast foodów. Jej piętą achillesową są jednak słodkości.
Często sięgałam po słodycze właśnie jak byłam zdenerwowana albo miałam zły humor i to była dla mnie jakaś tam nagroda i pocieszenie. Tak naprawdę one towarzyszyły mi jeszcze do niedawna codziennie.
Ale teraz, gdy Sara walczy ze zbędnymi kilogramami, unika słodyczy jak ognia.
Nawet jak ktoś je albo są na stole, ja po prostu po nie nie sięgam.
Mentorki Sary mają sprawdzone triki na to, jak pomóc jej wygrać z pokusami.
Jeśli u nas w studio ktoś ma słabość do słodyczy, mamy suplementy, które bardzo fajnie hamują łaknienie. Panie już zauważają, że nie podjadają tyle słodyczy, że można sobie fajnie uregulować dietę, można zapanować nad głodem.
Czy nasze bohaterki pokonają dietetyczne słabości? Przekonamy się w kolejnych odcinkach.
No właśnie, jak pokonać dietetyczne słabości? Poproszę od razu o przepis na jakieś triki, które nas uniezależnią od właśnie czy fast foodów, czy czegokolwiek, co nam przeszkadza.
Przede wszystkim wyznajemy taką zasadę, że to, co przygotujemy sobie sami w domu ze składników, które znamy, będzie zawsze lepsze niż produkt gotowy, przetworzony, który kupimy w sklepie. Żeby stworzyć sobie na przykład taki słodki krem czekoladowy, potrzebujemy na przykład garści daktyli, namaczamy je sobie, dodajemy kakao, blendujemy to wszystko i mamy szybką, słodką, zdrowszą przekąskę.
Zdrową.
Może nie, to znaczy tak, mamy dużą zawartość cukrów prostych, które w nadmiarze nam się mogą oczywiście odłożyć, natomiast zawsze to będzie cukier naturalny, a nie ten dodany do produktu spożywczego.
A co z zamiennikami? Czy zamieniamy cukier na inne zamienniki, na inne słodziki?
Jak najbardziej. Ja osobiście używam ksylitolu, jestem bardzo zadowolona, słodycz jest zbliżona do cukru i ma też taki fajny, orzeźwiający posmak. Oprócz tych słodzików naturalnych, takich jak ksylitol, mamy jeszcze na przykład słodziki sztuczne, intensywne substancje słodzące, takie jak aspartam czy acesulfam K, których używamy w bardzo małych ilościach, żeby osiągnąć taki sam efekt słodyczy jak w przypadku cukru. Także one nam kalorii albo nie wnoszą, albo mają ich bardzo, bardzo mało.
A słodziki sztuczne czy naturalne? Bo są i takie, i takie.
Ja jestem zwolenniczką naturalnych. Słodziki naturalne są w tej chwili bardziej dostępne.
Pani Kasiu, no to jak radzić sobie z tymi zachciankami? Oczywiście możemy je zastępować, możemy nie zjeść szarlotki, zjeść pieczone jabłko, ale jeżeli mamy tą zachciankę, możemy sobie jakoś psychologicznie pomóc?
Oczywiście, że tak. Przede wszystkim należałoby wprowadzić psychoedukację u naszej bohaterki. Jaka jest różnica między zachcianką a głodem? Ponieważ głód jest naturalną potrzebą człowieka, a zachcianka wywołana czynnikami psychologicznymi lub też środowiskowymi, jak stres na przykład, czy też widok właśnie jakiegoś posiłku. Jak również wprowadzić inne przyjemności, które będą tą panią wprowadzały w pozytywny nastrój, które będą dostarczały endorfin, serotoniny i dopaminy, jak również mogą być też motywacją do dążeniu.
Zachcianka? Zachcianka motywacją może być?
Oczywiście, bo można ją przekuć na motywację, jeżeli pani widzi cel, a nasze bohaterki mają konkretnie wyznaczone cele, jak na przykład ślub, i wtedy jest to motywacją do działania, żeby też nie sięgnąć po tą zachciankę w tej chwili, w danym momencie.
W jaki sposób? No właśnie, a propos motywacji, to przechodzimy do bardzo ważnego tematu i sprawdźmy, jaką motywację ma Karolina i Natalia.
Karolina z Pszczyny ma konkretny termin, przed którym chciałaby zrzucić zbędne kilogramy.
Szykuje się najważniejszy dzień w moim życiu, czyli mój ślub. Planujemy z narzeczonym w przyszłym roku na styczeń, luty. Zawsze mi się marzył ślub w zimie.
Zaręczyny były na Majorce, na plaży, o zachodzie słońca. Więc wydaje mi się, że dobre miejsce i dobry czas.
Wypadałoby ładnie się prezentować na własnym weselu, mieć ładne wspomnienia, piękne zdjęcia, a nie wspominać to, że byłam grubsza od mojego narzeczonego.
Aby osiągnąć swój cel, Karolina chce odchudzać się intensywnie, ale mądrze. Pomaga jej w tym mentorka.
Karolina akurat jako klientka jest takim typem, która na pewno potrzebuje bardzo dużo motywacji, zarówno od nas, jak i od najbliższych. Aby rozpocząć swoją drogę z odchudzaniem, to przede wszystkim musi odpowiednio oczyścić swój organizm. W kolejnym kroku obowiązkowo zmienić wszystkie swoje nawyki żywieniowe według planu dietetycznego, który dla niej przygotowałyśmy, a także regularnie uczęszczać do naszego studia minimum 3 razy w tygodniu.
A efekty już zaczynają być widoczne.
Widać po wyglądzie, widać tak samo po zachowaniu, że jest bardziej taka wesoła. Widać, że bardziej się chce, czy jakiś spacer, czy coś. Wydaje mi się, że widać rezultaty po prostu.
Natalia wraz z rodziną mieszka w Londynie. Z otyłością boryka się już od 9 lat.
40 kg przytyłam w pierwszej ciąży, więc bardzo dużo. I te kilogramy cały czas narastały, narastały i ja tak naprawdę, no niby widziałam, ale też nie dopuszczałam do siebie, że to już sięgnęło tak naprawdę górnej granicy.
Skalę problemu Natalia zobaczyła w końcu przez pryzmat osób postronnych. Niestety nie miały one dobrych intencji.
Słyszałam mnóstwo przykrych rzeczy i nawet córka w szkole usłyszała kilka razy nieprzyjemne komentarze typu, że jak będzie jadła dużo, to będzie wyglądała tak jak jej mama.
Czasami taka moja koleżanka jest trochę niemiła do mojej mamy, że mówi tak, twoja mama tak trochę dziwnie wygląda, nie będę słuchać twojej mamy i tak się potem czuję źle dla mojej mamy. No ale dalej ją kocham, nawet jak tak wygląda.
Mentorka Natalii, Sylwia, dobrze wie, przez co przechodzi kobieta, bo kiedyś sama była na jej miejscu.
W Polsce prowadziłam swoje gabinety, będąc osobą otyłą. Później się za siebie wzięłam. Udało mi się schudnąć bardzo dużo, połowę siebie. Jest mnóstwo hejtów, o których nawet nie zdajecie sobie sprawy. Wasze dzieci osobiście wam nie powiedzą tego, że wstydzą się was w szkole, jak je odprowadzacie do szkoły. Nie powiedzą wam, mamo, schudnij, bo moja koleżanka źle o tobie mówi. Ale dzieci mają te problemy. Po prostu coś z tym zróbcie.
Mamo, schudnij, bo koleżanka źle o tobie mówi. To już jest problem, który dotyka nie tylko tych, którzy się odchudzają, ale tych, którzy są z ludźmi odchudzającymi się.
Tak, dokładnie. Tutaj mieliśmy okazję zobaczyć, że problem dotyczy całego systemu rodziny, ponieważ hejt dotknął córki, dokładnie, bohaterki. I no jest to problem złożony, ale można go również wykorzystać motywująco, żeby wymodelować zdrowe nawyki żywienia u dziecka i jako dodatkowa motywacja w procesie redukcji kilogramów.
Czyli w sumie myślimy nie tylko o sobie, ale również o otoczeniu, o swoich dzieciach, które mogą się wstydzić naszego wyglądu.
Oczywiście tak.
Musimy też myśleć przyszłościowo, musimy myśleć o tym, że tkanka tłuszczowa raz odłożona, no bardzo ciężko będzie nam się jej pozbyć. Jest takie powiedzenie, że 10 sekund w ustach, 10 minut w żołądku, a 10 lat w biodrach.
Ojej, ojej, jaka prawda, aż boli.
Także <laughs> niestety jest w tym trochę prawdy, jest w tym trochę prawdy i musimy pomyśleć, czy ten batonik, którego za chwilę w ogóle nie będziemy pamiętały, że zjadłyśmy, jest tego wart. Żebyśmy potem musiały walczyć z tą nadwagą, otyłością, z nadmiernymi kilogramami.
No i właśnie dla wszystkich pań, które już mają 10 lat tej przyjemności w biodrach, gdzieś tam coś już się poodkładało, ten cykl jest właśnie, drogie panie, dla was. Cykl Pytanie na śniadanie Metamorfozy w każdy czwartek, kolejny odcinek już za tydzień. Dziękuję bardzo serdecznie za przybycie do studia. Do zobaczenia.
Dziękujemy. Dziękujemy.